Sandra Milwiw-Baron była jedną z osób, które zostały zaproszone na gościnny występ w ósmym odcinku „Tańca z gwiazdami”. Modelka razem z Filipem Bobkiem i Hanną Żudziewicz zatańczyła cza-czę. Para niestety odpadła z formatu, a zdaniem widzów, część winy ponosi za to również influencerka. Kto odpadł z „Tańca z gwiazdami”? Finał 15. edycji „Tańca z gwiazdami” coraz bliżej. Wczoraj odbyła się emisja ósmego odcinka, podczas którego każda para wykonała dwa układy. Związane to było z udziałem gości, ponieważ uczestnicy zaprosili do wspólnej zabawy M. Inaczej, uczestników poprzednich sezonów Macieja Musiała i Sandrę Milwiw-Baron, wcześniej Kubicką. Po wszystkich tańcach zadecydowano, że z formatem muszą pożegnać się Filip Bobek i Hanna Żudziewicz. Para najpierw zaprezentowała foxtrota, a potem, wspólnie z Sandrą, zatańczyła cza-czę. Decyzja bardzo zdziwiła widzów, w końcu duet uznawany był za faworytów, internauci komentują występ Sandry Milwiw-Baron. W sieci wybuchło spore zamieszanie. Związane było nie tylko z decyzją, że Filip nie będzie już walczył o kryształową kulę. Internauci byli rozczarowani angażem Sandry Milwiw-Baron, która, przypomnijmy, kilka lat temu zajęła w show trzecie miejsce. Widzowie komentowali zarówno samą decyzję o zaproszeniu modelki, jak i choreografię, która, zdaniem wielu, ułożona była pod panie, a nie Filipa. Co do samych umiejętności influencerki również było sporo wątpliwości, niektórzy dziwili się nawet, że w 2019 roku zaszła w programie aż tak daleko. Część oglądających obwiniała też Sandrę, że to przez nią Bobek pożegnał się z programem. Zepsuła Filipowi występ. On powinien zaprosić swoją gwiazdę, a nie Hanka wzięła koleżankę, Kubicka się wylansowała, fatalnie zatańczyła. A Filip odpadł. Taniec, który pogrzebał jego szanse na finał, zepsułaś cały występ, dlatego odpadli, bo to Filip i był jedną z gwiazd tej edycji, a nie pani, bardzo zła choreografia i ogólnie sam pomysł zaproszenia akurat Sandry, bardzo to było słabe.
Filip zupełnie został tu pominięty, Kubicka tragedia, w ogóle nie nadąża, zepsuła występ, jakim cudem ta Kubicka zajęła 3 miejsce, pisano na Instagramie. W poniedziałek rano Sandra odniosła się do zarzutów na swoim Instagramie. Skomentowała m.in. wpisy, że choreografię ułożono pod kobiety, zapewniła, że za układ nie była odpowiedzialna Hanna, więc od niej możecie się odczepić. Wypowiedziała się również na temat jej udziału w formacie, choć nie łączyło jej wiele z Filipem Bobkiem. Tylko na mnie taki jad się wylał, a przepraszam, Majka Jeżowska przyjaźni się z Maffashion? To jest program, powiedziała.